A, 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 ale trudne te schody. O, każdy zna to miejsce. Ale najpierw opowiem, jak to miejsce zdobyłem. Po prostu kupiłem, po prostu pożyczyłem pieniądze z y, y, P P B, czyli Przedsiębiorstwo Polskie Bank. I na tutaj po naszemu Poppy Playtime Bank. No i to wygląda mniej więcej. Dzień dobry, dobry. Ile, czy chciała pani, czy chce pani tutaj przyjść po pożyczkę? Tak. To pani powie na pięćdziesiąt, może pięćdziesiąt tysięcy? Co pani powie? Nie będzie. Dobrze, to proszę, R S zero sześćdziesiąt dziewięć, poprosimy nam przyszłość spłatę pięćdziesiąt jeden tysięcy. Okej, spłacę wszystko moje długi. Okej. Ich. No i tak właśnie posiadłam ten oto Super Pro iPhone czternaście Super Ohio Skibidi Gris Max Pro, oczywiście, z firmy iPhone, I, I, I Eat Apple. No i to miejsce. Kup dostawcę. O! Dostaliśmy pierwsze zamówienie. Figura. Halo? Halo? Poproszę jedną szkatułkę azbestu, pięć ździebeł trawy, dziesięć tymbarków liściennych i dwadzieścia marihuany. Już się, już robiłem do roboty. Dobrze, zaraz dostawca do was przyjedzie. Dobrze, dziękuję, że... Eee, dzień dobry. Eee, halo. A, a doniesiesz nam trawę azbestu i jeden azbest, pięć trawy, dziesięć tymbarków liściennych, dwadzieścia ma... Tak, dobra. Dobrze, już to ogar. Więc tu są tymbarki ścienne. Jeden. Dwa. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Siedem. Osiem, dziewięć, dziesięć. To były tymbarki ścienne, teraz lecimy na trawę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć źdźbełków trawy. Oto pięć źdźbełków trawy. Teraz lecimy z marihuaną. I za marihuanę jest prosty sposób. Wystarczy zebrać tylko jeden korzeń marihuany. I to jest proste, bo sam jeden korzeń się różni na dwadzieścia marihuan. To oznacza, że on dostanie jeszcze trochę marihuany gratis. A! O, dostał dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści marihuan. Więc widzicie, jaka promocja w naszym sklepie. Polecam wejść na nasz sklep. No. Ja tak naprawdę nic nie w realnym życiu, tylko F P. Została szkatułka azbestu, ale znam stąd miejsce, gdzie można zrobić ich bardzo dużo. Ogród. Um, nie, Mami Long Legs, czy to była jakaś inna mama, nie wiem.
Bo jestem ładny, aby azbestek, widzicie, tyle białych azbeścików, więc sobie weźmiemy i czekaj chwila. Tu gdzieś, la la la, u, tu jest coś. Oj, a, chodź tu, nie, wiedziałem, nie wracaj, X D D D. Dobra, zgubiłem ją. Uff. I tak to wygląda. Dobrze, dziękuję, Boksiel. Teraz dzwonię do figury, że zamówienie gotowe, już pan może je odebrać. Halo, halo? Figura sześć dziewięć dwa jeden trzy siedem. Już pan, zamówienie jest gotowe, może pan nie odebrać, przyjeżdżając pod adres Piwnica sześć dziewięć, uwaga, piwo Warszawa. No spoko. O, już dotarłem. Dobra, oto zam- dziękuję za zamówienie. Chce pan zapłacić kartą, blikiem, czy może pieniędzmi? No proszę, blikiem. Ale ładnego ma pan bliczko. Dobra. I... Dobra, patrzę. Nie, dobra, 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 przelew został dany. Miłego dnia. John. Sorry, zapomniałem o azbeście już. A nie, sorry, o trawie zapomniałem. Dobra, sorry, pospieszyłem się trochę. Daj mi tę trawę i lecimy. Nie, nie, jej. Mamy, mam tyle rzeczy. W końcu mogę spłacić długi. Moja firma będzie duża, jej. O i tak też mniej więcej wyglądał. Dobra, proszę panów, wpłacam panu pięćdziesiąt jeden tysięcy, proszę. Dziękuję, dziękuję. Proszę o zapromowanie naszego banku, by the way. Bardzo superowy bank P P B. Polskie Przedsiębiorstwo Bank, po, pols-, po naszemu Poppy Playtime'owy bank. Życzę powodzenia najlepszemu bankowi, polecam. O nie, to w agencie zabraliście mój azbest. O nie, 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 nie. To jest brutality time. La, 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 la. La, pff. Witam w Hagi News dzisiaj najnowsze informacje. Właśnie dwie firmy będą się bić o to, która będzie lepsza. Boboy versus Mamuśka. Bo Boboy jest teraz w średnim stanie z powodu agresywnego walnięcia. Skąd powstała bitwa? Z powodu właśnie tej złej rzeczy. Ale mimo to, pano, pani się zmierzą w trzech konkurencjach. Właśnie w rapach, które będą teraz, i dwóch ostatnich, które będą w następnym odcinku. I tak, to będzie rapy, który wytrzyma na ekstremalnej huśtawce i jedno, o którym lepiej, żebyście tymczasowo nie wiedzieli, no bo jak na tę serię to jest duże zaskoczenie. No więc co? Zacznijmy.
Pierwszą konkurencję, czyli rapy. Bobowy, możesz zacząć. Proszę przywitać panią po prawej, Bobowego. Wow, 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 brawo. Ale z lewej strony legendarna pania z azbestu, mamuśka. Wow, wow. Więc jak już powiedziałem wcześniej, Bobowy zaczął. Tum, tum, tum. Pani musi zjeść bardzo dużą zupę, nie są pani zupę, trzeba rozlać w dół. Oh my god. Jednak wszyscy chcą zrobić z panią collab, i lecz tylko po to, by rozjechać swój love. Uuu, nie rozumiem, ale okej. Collab? Lysek duży jak twój mega Polak, twój malutki giotak. Tak jak z dupy, mini Mike. To nie ma sensu. Na nas ma. Uuu, niepotrzebny ci on, do tych niby potrzeb więcej skastroj. Darmowy modrze. Uuu. Mm. Hał, hał, hał. On powiedział, że on to zrozumiał. Czekaj, co? Teraz zobaczymy po ich działaniu psychicznym, jak nisko zejdą. No więc, proszę państwa, druga i ostatnia runda. Tym razem zaczyna też bobowy Husky, to za dużo nie mięsistych. Ała. Ehm, kurczę. Lecz łatwo jest iść na strefę nogi i tam też zjeść X X L kebab. By mieć dużo szczęście do bar. Eee. O kurde, zatkało, zatkało, zatkało! A, nie ma co opisać, to jest po prostu za mocny pocisk. Wszyscy tutaj polegli. Bo kebaby tylko u mnie. Za jedną bobową chlunię. O! I mała kredkowa rzecz. Tak zwany Bubal Madrid. Nie, ulubiony klub. Jest to taki źle powiedziane. Więc bobowy spadł na level psychiczny mega niski. Teraz zobaczymy, czy mamuśka też spadnie, jak nie, wygrywa. Obaj spadli na swój poziom. Więc teraz, publicznoście, możecie wybrać, kto wygrywa. Mamuśka dla was, czy bobowy, bo obaj sobie zrobili mega mocne pociski. Możecie wybierać. My wszyscy, my wszyscy na bobowego. Tak, tak, jest, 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 już. Niestety, przez ten jeden pocisk, który poszedł na podstawę końcówkę bobowego, mamuśka najpewniej została wylamusowana, wyeliminowana. Walić ją do studia. Dobra. Haboś, baboś. No.
Czekaj, nie, inaczej, inaczej. Patrz. Haboś, baboś, huśtawkoś. Pierwszą konkurencję wygrał Bobowy, więc już przeżywaj to. Ui. A! G G.